Trzaskowski na proteście. Sprawdzam ulice miasta. Prezydent Warszawy Rafał Trzaskowski solidaryzuje się z kobietami. W tak ważnym czasie solidaryzuję się z kobietami i ze wszystkimi protestującymi. Jako prezydent Warszawy sprawdzam na ulicach miasta sytuację pod względem bezpieczeństwa, napisał wieczorem na Twitterze prezydent stolicy Rafał Trzaskowski. W środę od godzina osiemnaście trzydzieści na ulicach Warszawy trwa protest po opublikowaniu na stronach Trybunału Konstytucyjnego uzasadnienia do październikowego wyroku w sprawie aborcji. Spod siedziby T K, gdzie rozpoczęła się demonstracja, jej uczestnicy udali się w okolice siedziby Prawa i Sprawiedliwości przy ulicy Nowogrodzkiej, a następnie wrócili znów pod Trybunał. Na ulicach Warszawy obecny jest prezydent stolicy Rafał Trzaskowski. W tak ważnym czasie solidaryzuję się z kobietami i ze wszystkimi protestującymi. Jako prezydent sprawdzam na ulicach miasta sytuację pod względem bezpieczeństwa. Dziękuję ratownikom, że tu są. Do wszystkich protestujących, uważajcie na siebie. Hasz strajk kobiet, napisał samorządowiec na Twitterze. dwudziestego drugiego października T K za niekonstytucyjny uznał przepis tak zwany ustawy antyaborcyjny, który dopuszcza przerwanie ciąży ze względu na ciężkie i nieodwracalne uszkodzenie płodu. Wyrok Trybunału ma jeszcze w środę zostać opublikowany w Dzienniku Ustaw.